Witajcie, moi drodzy, w kolejnym unboxingu na moim kanale. Dziś przyszła właśnie do mnie paczka ze sklepu internetowego. Zakupiłem myszkę, zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. O, jest, to jest moja nowa myszka, którą zakupiłem i dzisiaj dokonam recenzji, ale najpierw oczywiście pudełko. Pudełko było szare, jak widać, takie no name, wypełnione takimi bardzo fajnie pociętymi tekturami, które chronią zakupiony sprzęt elektroniczny, żeby nam się nie zepsuł. Także polecam zakup właśnie w takim opakowaniu, bo dzięki temu wasze przedmioty przyjdą bezpieczne. No ale dobrze, sama myszka, <laughs> przepraszam. A to jest model tak zwany nano, tutaj w takiej kategorii myszek ona występuje, ponieważ jest to myszka raczej mała. Zobaczcie, jak ona się układa na dłoni, ona jest raczej nieduża i bardziej jeżeli dużo podróżujecie i używacie waszego laptopa, trzymając go gdzieś w torbie, to może być dla was właśnie bardzo wygodna. Ale co to za myszka? Otóż jest to myszka firmy Modecom, model mcm4. Tutaj bardzo, bardzo wysoki model, powiedziałbym. Można zobaczyć to po świetnym wykonaniu. Tutaj mamy polerowany na głęboką czerń plastik. To jest tak zwany orangutan plastik, tak samo jak mamy Gorilla Glass, więc tutaj fantastycznie zobaczcie to wszystko się pięknie układa. Tutaj po bokach jedna z fajniejszych rzeczy w sumie, dlaczego kupiłem tą myszkę, bo ona ma tutaj takie matowy plastik z gumą, dzięki któremu po prostu palce nie schodzą z myszki. Ja wiecie, ja dużo używam, tak robiąc coś takiego, to ja właśnie potrzebuję, żeby był pewny chwyt. Tutaj ona, no, gwarantuje, ten model jest fantastycznie ergonomicznie rozwiązany, także polecam. Jedynym minusem tego to prawdopodobnie będzie się rysował. Na przykład gdybyśmy wzięli tą myszkę i zrobilibyśmy tak, to o, spójrzcie, to ona jest tutaj porysowana. Ona jest tutaj porysowana. No nie, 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 to tutaj, od góry ona się po prostu może troszkę porysować. Widzicie, o, on troszkę się może porysować. Zwróćcie uwagę, no. No widzicie, porysowała się, no więc tutaj to jest kilka wad tej myszki, natomiast zdecydowaną zaletą jest cena, ponieważ ona jest w zasięgu większości portfeli, jest to oczywiście <laughs> 20 zł, także polecam serdecznie modecom. Dziękuję bardzo za oglądanie tej recenzji, zapraszam serdecznie na mój kanał, proszę o łapkowanie w górę, będzie więcej recenzji w przyszłym tygodniu, już mam przygotowane, będę recenzował rolkę szarej taśmy do pakowania, także zapraszam, łapkujcie w górę, polecajcie waszym znajomym, dziękuję, pozdrawiam, unboxing Karol, pa, pa.
Wyłączyć już?
Myszkę sobie porysowałem. <laughs>